Zaczęło się od, od marzeń w dzieciństwie, od czytania książek. Ta pierwsza daleka podróż to była Republika Dominikańska. Niemal dwadzieścia lat temu i od tego czasu zwiedziłam już ponad osiemdziesiąt krajów. Ta pierwsza podróż nauczyła mnie tego też, żeby nie wierzyć tylko pięknym zdjęciom, folderom, ale że trzeba dobrze, dobrze patrzeć, dobrze, dobrze się rozglądać i próbować rozmawiać z ludźmi, żeby się dowiedzieć faktycznie, jak w danym kraju się żyje. Przede wszystkim w podróży to można odkryć bardzo wiele u siebie, a więc odkryć siebie. Bywałam w podróżach nawet dziewięć dziesięć razy w roku, więc to były podróże bardzo spontaniczne, bo dostawałam cynk. Jedziesz, nie jedziesz? Pytanie. Odpowiadałam zawsze tak. Dla mnie każda podróż jest wielkim świętem. Czy to piesza, czy, czy łodzią, pociągiem, samolotem, każda dla mnie jest święta i w każdej mm, odkrywam, zawsze odkrywam coś, coś cudownego, coś nowego, coś pięknego. Trzeba się umieć cieszyć.